Daily. Stany Zjednoczone to jest w ogóle Las Vegas. Lata dziewięćdziesiąte. Las Vegas, lata dziewięćdziesiąte. Lecimy. Las Vegas. Dokładnych niestety nie znam. Zakładam, że gdzieś tu, bo tu jest centrum. To to będzie troszeczkę dalej od centrum. Lata dziewięćdziesiąte. Blisko. siedemdziesiąty piąty rok i... Ale Vegas. Lecimy dalej. Finlandia. Mm. Pozwólcie, że sobie jeszcze ustawię tutaj kamerę lepiej. Zaraz też pewnie kotek do nas skoczy, bo coś chce. Zobaczymy. To jest Finlandia, ale który to może być rok? Nie mam zielonego pojęcia. To co, Helsinki? Chyba Helsinki. Spróbujmy Helsinki. To mi wygląda na jakiś dwa tysiące osiemnasty. dwa tysiące dziewiętnasty. Po prostu idealnie trafiliśmy. Chodźmy dalej. To jest... To mi wygląda na... To nie jest Korea. To jest... Japonia? Musimy znaleźć jakąś katakanę albo hiraganę. Dawaj. Tu jest. Mamy. Czyli to jest Japonia. Ja bym strzelał, że to jest coś w okolicach... Mm, lat osiemdziesiątych. Tokio? Osaka? Spróbujmy Osakę. Lata osiemdziesiąte. To jednak było Tokio, lata siedemdziesiąte ósme. Skończmy sobie szybko daily. To jest Koloseum, czyli Rzym. To jest, to jest Koloseum. To jest metro, tu jest tam zamknięta ulica, czyli to jest gdzieś tu. I to mi wygląda na lata siedemdziesiąte. pięćdziesiąty dziewiąty i po drugiej stronie Koloseum. Ta, ta lokalizacja nie zawsze. O, masz rację, szybko zmniejszę, masz rację. Znaczy już zmniejszyłem do pięciu, ale może zmniejszę na cztery aż, no. A nawet trzy mówisz, no dobra.
Ale dobra kiełbasa. Dobrą kiełbasę kupiłem, bo pachnie po prostu nieziemsko w tym momencie, jak ją wrzuciłem. Majdan. No, w Kijowie. Czyli to jest dwa tysiące czternasty. To jest Rumunia, a ja chcę Kijów. I Majdan był... Włączmy sobie mapę mieszaną. Ja nigdy nie pamiętam, gdzie jest ten Majdan. Tu, tu jest. I to jest mniej więcej tu. I dwa tysiące czternasty rok. Hmm. Blisko wystarczająco. Chodźmy dalej. A, to już koniec. Całkiem nieźle nam poszło, szczerze powiedziawszy, chociaż mało punktów. Znaczy mało, czterdzieści, prawie czterdzieści tysięcy na pięćdziesiąt. Co za dużo Ukraińców. <laughs> Yy, co na obiad było? Ja w międzyczasie przełączę na kolejną gierkę. <laughs> A, w ogóle nie zmieniam tej kategorii. Szybko jeszcze pozmieniamy sobie kategorię, bo powinniśmy zmienić kategorię, jak gramy w coś. Tradle. Ustawmy, bo teraz będziemy grać w Tradle. Opa. Kaczuszka, zazdro. Kaczka, fajna rzecz. Mm. Copper ore, iron ore, gold. To jest jakiś afrykański kraj. To jest Mali? Nie, to jest gdzieś w Azji. Resztki najlepsze. Kto je ostatki, ten jest piękny i gładki, jak to mawiają. Co to może być? O, dziewięć, prawie dziesięć tysięcy kilometrów od Mali. Korea Północna? <laughs> Mam kciuki. Lepsza Korea? Nie, bardziej w lewo. No to to może być...
Tadżykistan jakiś? Nepal? Butan? Butan. Jak się pisze Butan? O. Nie. Rosja? Nie, bo to byłoby... Gaz byłby. Nepal? Nie mam zielonego pojęcia, co to może być. The fuck? Chiny też nie ma. Co tam jeszcze jest? Jaki tam jeszcze jest kraj? A jak się nazywa? Tybetu nie ma. Dobra, dajmy sobie cokolwiek. Yy... Laos. Cokolwiek. I co to było? Mongolia. Zapomniałem o istnieniu Mongolii. <laughs> No dobra, to wyłączamy sobie to. Jaka mamy, jaka jest kolejna gra? Global. Zaktualizujmy sobie streamka i lecimy. Skończyliśmy na Mongolii. trzy tysiące dziewięćset kilometrów od Mongolii. To gdzieś tu? Kuwejt? O! To był Kuwejt. Eee, no dobra, to kolejna gierka. Co będzie kolejną gierką? Wordle. Opa, pełny ekran. I to jest Laos? Albo Tajlandia. Nie, siedem tysięcy kilometrów od Tajlandii. siedem tysięcy kilometrów od Tajlandii. Azerbejdżan? tysiąc osiemset kilometrów w lewo. Czyli tu jest wybrzeże? Bo jeżeli tak, to...
To jest Boś, Bosnia i Hercegowina? Nie. To jest Serbia? To jest Serbia. O proszę. Jaką mamy kolejną gierkę? Flaggle. Update. Pełny ekran. Czyli skończyliśmy na Serbii. To wejdźmy sobie w Serbię. Co to może być? Tajlandia? Nie. To nie będzie Tajlandia. Złe kolory. Mm, to nie jest Wielka Brytania. Czy to jest Islandia? Tak, to jest Islandia. Całkiem dobrze mi idzie ostatnio. O, nie wyłączyłem ekra- ekranu najpierw. Travel kolejno jest. Ua, a się wylosowało trudne. No, pokaż się ekranie. Kambodża do Palestyny. To tak. Chiny? Tak, tylko jeszcze nad Kambodżą co jest? Co było nad Kambodżą? Czy Wietnam idzie do Kambodży? Tak. Wietnam, Chiny. Wietnam, Chiny. Co dalej? Najszybciej to chyba będzie przez Rosję. Czy nie? I tutaj będzie Georgia, Turcja, mm, Leban, Liban. Mm, Co tu jeszcze będzie? Libia? Nie, Libia właśnie wpisałem. Yy... Jordan? Jordania? Syria?
Tak. No i super. Mogło być lepiej, ale nie jest tak źle. Nie tak źle. Yy... Słucham, czy przypadkiem się timer nie kończy już do zupy. Nie zobaczę na tamtym podglądzie, kurde, a już myślałem. Dobra. Yy, jaka będzie kolejna gra? Guess the Game. Pełny ekran. Podgląd. Czy to jest... Jak to się nazywało? Jak to się nazywało? Space Invaders? Nie, to nie jest Space Invaders. To jest Baba Is You? Nie, to jest Dwarf Fortress. Dwarf Fortress. No. Jedna z najtrudniejszych gier, jaka powstała. <laughs> Podobno. Yy, dalej będzie Game Duel, z tego co kojarzę. Odsłonię sobie to ucho. Pełny ekran i lecimy. Najpierw Classic. Yu-Gi-Oh! I teraz jedno albo drugie. Duel Links. Artwork. Czy to jest Duke Nukem? Pewnie nie, ale spróbować zawsze warto. Nie, uła. Ale źle strzeliłem. To jest... Nie wiem, co to jest. Dalej nie wiem, co to jest. Dalej nie wiem, co to jest. To jest jakiś Final Fantasy. Może siedem. Final Fantasy pięć, sześć, siedem. Nie, Crisis Core? Nie. Final Fantasy pięć, sześć, siedem. Nie, to jest Attack on Titans? Wyszła gra Attack on Titans? Serio, wyszła gra Attack on Titan, nawet nie wiedziałem. Keywords. Nurse Doctor Tycoon. To jest... Um...
Theme Hospital. Albo Two Point Hospital. Theme Hospital. Guess the Game. Najtrudniejszy tryb. Dobra, lecimy. Mm, zaczynamy od Tears of the Kingdom, jak zawsze, żeby zobaczyć, czy wyszło na Switcha. Nie wyszło na Switcha. Yy, w takim razie dalej lecimy z Doomem oryginalnym, bo on ma milion wydawców, więc zawsze coś się trafi. Ci wszyscy odpadają. Yy, Adventure strzelanka. Just Cause? Just Cause. Między dwa tysiące piątym a dziewięćdziesiątym czwartym to może być Call of Duty. Call of Duty. dwa tysiące trzeci. Single player. W dwa tysiące trzecim single player strzelanka. Czy to jest Vice City? Nie, to chyba wyszło w dwa tysiące szóstym, dwa tysiące drugim, ale blisko. No dobra, poproszę clue. Aha, no to zajebiście. Yy... To równie dobrze mogę się już poddać. A jak się nazywała ta seria gier? Nie Just Cause, tylko ta druga. Far Cry. Może to jest Far Cry któryś? Nie, ale Crytek. O, czy to jest y, Crysis? Nie. Ale Crytek jeszcze zrobił Maxa Payne'a? Nie. Punishera? Nie. Coś jeszcze zrobił. Jeszcze jedną serię gier miał Crytek. Jak ona się nazywała? Driver? Mafia? Mafia. Nie, Illusion Take Two to jest Mafia. Mm. Wiem, że nie Max Payne, ale nie mam innego pomysłu. Beyond Good and Evil. Klasyk po prostu, klasyk. Ale zupa pachnie. Uuu, a jeszcze żuru nie wlaliśmy nawet. Uuu. Dobra, lecimy dalej, żeby zdążyć przed tym, jak mi zacznie pi- pikać, że musimy zacząć yy, mieszać. Update, pełny ekran. Zaczynamy od Human.
Nie. Yy, wolf, bo nie ma psów. Karniwora, to nam nic nie mówi. Czy to jest hiena? Jak się pisze hiena po angielsku? O, masz ci los. Jak się pisze hiena po angielsku? Przez Y. Mm, bliżej. Mm. Czyli to może być jakiś kot. To spróbujmy tiger. Nie pro, nie. Tiger, po prostu tiger. Yy, Puma. Yy, lion. Yy, nie. Mungus? The fuck? Dalej niż Mungus? I nie mam podpowiedzi, to skąd ja mam wiedzieć, co to jest? Aż muszę sobie skopiować, zobaczyć, co to jest. Jak wpiszę... Nie no, jak wpiszę to... Her... Nie, nawet nie ma tego. Ale się trudne wylosowało. Czy to jest... Yy... Coś czuję, że nie dam rady. Że, że muszę oszukiwać, wiecie? Jakie tu będzie? Surykatka. Mirkat? Mirkat, no proszę. W ogóle bym na to nie wpadł, jak zawsze. Tak to jest. Dobra, kolejna gra, jaka to będzie? Mm, Framed. Uuu, Framed. Dawno nie grałem. Szybko sobie ustawmy kategorię na Twitchu. Pełny ekran. Rocketman. Ha! Za pierwszym razem. I jeszcze mamy zwykły. Czy to jest Shining? The Shining? Nie. Oj, nie zgadnę, co to jest. Nie, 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 nie kojarzę. The Love Bug. Opa, jaka jest kolejna gra? Connections. Co tam w Connections dzisiaj? Jeszcze zaktualizujmy Connections. Zaktualizujmy Twitcha. O. Czy ja w ogóle będę w stanie to odgadnąć?
Snack, truck, stock. Stock. Nie. O, dzięki. Już przesuwam zupę. <laughs> O nie! Ja chcę całą zupę przesunąć. O. Live Zupa Reaction będzie w prawym górnym rogu. Tymczasowo. Hmm. Trail. Hunt. Truck. Stock. Pasta. Stock. Vegetables. Mm, Snack. Nibble. Peck. Pod. Snack, nibble, peck. Four. Snack, nibble, peck, graze? Nie znałem tego. Oj, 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 przepraszam, kopnąłem kierownicę. Yy, kurde, nie znam, nie znałem tego Graze. Pasta, stock, vegetables, beans? Co to jest minestrone? Zobaczmy, co to jest minestrone. No to jest taka zupa. Hmm, wygląda spoko. Pod for broad type. Co to jest? A, broadcast, forecast, podcast, typecast. A! Główka pracuje. Główka pracuje. Dobra, jaką mamy kolejną grę? Ostatnią już. To jestem pewien. Uuu. Na to nie mamy kategorii na Twitchu, więc nie będę aktualizować. Ale to jest moja ulubiona gra z takich daily gierek. Z Puzzle Society Spot the Difference. O, proszę bardzo. Trochę w dół zjedziemy jeszcze. Chociaż kurczę, gdzie będzie live Zupa Reaction nie najmniej przeszkadzać? Czy jestem w stanie tak zjechać, żeby było o, pomiędzy? Tak, dobra. Jesteśmy w stanie. Play. Yy, tu nie ma niebieskiego samochodu. Żółtego. Yy, inny kolor. Nie ma samochodu.
Brakuje numerka, brakuje samochodu. Jeszcze trzy. Jeszcze trzy różnice. To pewnie będzie coś oczywistego, jak zawsze po prostu, czego nie mogę zauważyć. A jedna zmiana będzie taka, że nie da się jej znaleźć praktycznie. Brakuje okna. No właśnie, o tym mówię, że to będą takie oczywistości, które ciężko dojrzeć w takim gąszczu detali. Wy widzicie? Czy nie? Bo ja nie, nie, nie mogę znaleźć już. A wolałbym patrzenia stereoskopowego nie wykorzystywać, póki nie muszę. Tu brakuje drabinki. Czyli co, jeszcze jedno. Bądź tu człowieku mądry, to pewnie jest coś takiego, co widać na pierwszy rzut oka, ja tego nie widzę, co? Ja jebę. A, tu brakuje okien. Mamy to. Wszystkie daily gierki.